Cześć, dzień dobry, nazywam się Karol Franek Nowiński, mam 23 lata, jestem studentem piątego roku łódzkiej filmówki na Wydziale Aktorskim i rzeczywiście dziś w nocy śniło mi się, że żółwie rozkładały tarota. Zrozumiałem, że kwarantanna ograniczy moje pole manewru w pewnym bardzo ważnym zakresie. I dlatego ze względu na brak wymówek przed niepisaniem pracy magisterskiej musiałem znaleźć kilka nowych i w ten sposób zostałem cukiernikiem.
Por tu amor.
Ale dopiero wtedy zrozumiałem, jakim cukiernikiem jestem. Bez gości, bez feedbacku. I tak znów wszystko sprowadziło się do pracy magisterskiej. Więc namalowałem 3 obrazy imprez w ciągu 3 dni, ale nie byłem na żadnej imprezie od 3 tygodni. A może by tak: Durante la quarantena finalmente ho trovato il tempo di praticare italiano. And then I realized I should focus more on English. I tak właśnie dzięki kwarantannie chwyciłem byka za rogi i napisałem pracę magisterską. I dowiedziałem się, że każdy sukulent jest kaktusem, ale nie każdy kaktus jest sukulentem. I właśnie wtedy budzę się i kwarantanna się kończy. O!